Mamy też tego, wiesz to jest? To jest martwaj na zaporcie. Wizeras by wieku ciekają. Pomagaj, oh co to w ogóle za trade'y były? Weź to. Ja. Co? Nie udawaj, że uciekasz. możesz tego robić. Nie zgadzam się. <śmienicza> no to było? <śmienicza> no. Ale to będzie dobre. Ja już tutaj mierzę. mierzę, mierzę. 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 No ugram. Czekaj, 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 czekaj. tutaj teraz obliczenia sobie robię? To nie robię, to nie robię, nie robię. patrz, patrz. patrz, patrz, pat, pat, arka. Ludzie czekają na Heimerdingera na dekery, a to Heimerdinger w Dżungli! O mówię dawać, Juri, dawa! Co ja zrobiłam? Dali W. Nawet... Nie wstał! Nie chciałaś mnie schilować w przypadku... Nie na mojej warcie! <śmiech> <śmiech> o kurwa. Dwa, kolejne. <laughs> Matek, co już tu Okej! Okay. Dzięki. Triple kill. Jaki... Jaki... jesteś niedorąbany, nie? Bywa. Jakie pomocny. weźmę ją że. <grym> Good job. Dobry. Potwierdzony Jack. Potwierdzony. Dawaj na solo. No, co uciekasz, siusiorze? <grym> no, chodź się bić.

14, yes. naprawdę na Gdzie są mój daleci? jesteś? <z unified> Ej, przez chwilę myślałem, że ten pukonk ma statika, bo tak. Tyle przez statyk w ciebie, staty daj mi spokój. No bo ty trolujesz, ja się sparam na tym polega różnica. Dobra, ciemno.